Witam wszystkich bardzo serdecznie w prezentacji wideo firmy smooke.pl. Dziś chcę Państwu przedstawić nowy, odświeżony atomizer typu tank o nazwie eGO-C. Nowa konstrukcja pozwala na wymianę elementu grzejnego, dzięki czemu nie jesteśmy zmuszeni kupywać całej grzałki w momencie, kiedy nam się spali, a jedynie wymianie podlega sam wkład z grzałką, czyli dokładnie to. Aby można było korzystać z atomizera eGO-C, należy rozkręcić obudowę atomizera eGO-C, następnie z blistra wyciągamy jeden zespół grzewczy, ja już mam przygotowany wcześniej. Montujemy go w podstawie obudowy, wystarczy włożyć. Następnie nakręcamy górną część osłonki na podstawę obudowy z zamontowanym zespołem grzewczym. W taki oto sposób zamontowaliśmy atomizer eGO-C. Wystarczy w chwili obecnej dokręcić go do baterii oraz włożyć uzupełniony wkład z płynem. Atomizer eGO-C jest gotowy do użycia.